Bierzecie stąd ręczniczek, zawijacie i musicie wytrzeć tą skamielinę.
Proszę pani, mi się pojawiło.
Pojawiły się? No to dobrze.
Dlaczego? Ale ten, ale białe.
Niebieskie.
A proszę pani, ale biały mi się pojawiły.
No właśnie, o to chodzi, bo musimy...
Nie tą stroną.
Tak to wyglądało świeżo malowane, tak?
Ale musisz całe Masz, już mama farbę dała.
Teraz zawiń, wytrzyj. Tak jakbyś go znalazł, tak samo, dużo wody, tak? Jeszcze więcej, musisz wypłukać pędzelek, dużo wody i kąpiemy. Tutaj już pięknie, tak? Kończycie. To teraz tak, popatrzcie tu na chwileczkę, nie malujcie przez chwilkę, ja pokażę wam na przykładzie tutaj amonita waszej koleżanki, jak stworzyć skamielinę. <clears throat> Używamy dużego pędzla, dużo wody i tak delikatnie zmywamy to, co namalowaliście. Całkiem nam się nie zmyje, to są odlewy gipsowe, one wciągnęły już częściowo tę wodę. Ale jeszcze troszeczkę możemy tutaj zmyć. Jak pojawią nam się takie białe prześwity, to sobie stąd bierzecie ręczniczek, zawijacie tego amonita i musimy go wytrzeć. To tworzymy skamielinkę, tak jak pokazywałam, tak? Musimy wytrzeć.
To ja teraz
I popatrz, postarzyliśmy troszeczkę. Widzicie? Już nie wygląda tak świeżo, tak? I macie już gotową skamielinkę. Dzięki temu dostaniecie certyfikat.
A ja już
Oczywiście, że możesz. Jeśli słyszałaś, co mówiłam, to pewnie, że możesz.
Sama jestem umalowana.
Duży pędzel, dużo wody, tak? Tak jakbyśmy malowali.
A, no tak.
Tutaj kolega nie słyszał.
No, bardzo ładnie zrobiłeś.
Popatrzcie, bierzemy sobie duży pędzel, dużo wody i tak jakbyśmy chcieli zmyć to, co pomalowaliście. Całkiem nam się to nie zmyje, bo częściowo już ta farbka nam wsiąkła, ale takie białe prześwity się nam pojawią. Ja za chwilę wam przyniosę ręczniczek. Zawijamy później w ręczniczek i musimy to wytrzeć. W ten sposób powstanie nam taka stara skamielinka, tak? Postarzymy ją. Podoba ci się? No, zobaczcie.
Grzesio nieuważny.
Dobrze, że na spodenki nie poleciało, tak? Także dużo szczęścia, Grzesiu.
Spróbuj teraz pozmywać trochę pędzelkiem i pani da ci przyniesie ręczniczek i będziesz wycierała.
Martyna.
Co to jest?
Owad. Owad latający.
Nie zamykaj, bo będzie duszno. Nie zamykaj.
Albo się o nich inaczej mówi, to są konie pociągowe, takie grube, masywne, z dużą głową, ciężką taką szyją, które mają dużo siły, żeby ciągnąć ciężki zaprzęg, ale nie za bardzo nadają się do pracy pod siodłem, dlatego że są za leniwe do tego, żeby biegać szybko i pod siodło się za bardzo nie nadają, ale służą właśnie do pracy w zaprzęgu. A na Lat bez problemu, 20-25 lat to jest taki wiek bez problemu osiągany dla konia. No powyżej 25 to już jest bardzo stary koń, do 30 to już mało który dożywa. Mamy tutaj na stajni taką klacz, która ma lat 20, tamten na przykład 18, także jeszcze całkiem nieźle wygląda, także tak nieźle to wygląda. I tam są jeszcze imiona rodziców tego konia. Jego tata miał na imię Orkisz, mama miała na imię Romania. I może na razie tyle o tym. I popatrzymy sobie na tego konika. Oczerek, on zaraz się nam może tutaj pokaże. O, widać teraz? Kto zgadnie, jakiej rasy koń? Bardzo dobrze, czystej krwi arabskiej, dokładnie. To jest Arab, właśnie tak jak mówiłam, taki wklęsły profil głowy, bardzo ładny, charakterystyczny. I nawet jak ktoś dokładnie się za bardzo tym nie interesuje, to Araba z daleka rozpozna najczęściej. Jakiego koloru ten konik? Białego. Białego. O koniach, jak mówimy o kolorach, to nie mówimy, że koń jest jakiegoś koloru, tylko jest jakiejś maści. Koń, który jest cały biały, to jest koń maści siwej. I powiem Wam tylko, że jak on był źrebaczkiem, to on wcale taki biały nie był, był cały czarny. I dopiero im starszy, tym miał na sobie więcej jasnych włosów. I teraz jako
Raz ma pojedynczy, tak? Daria?
Będzie obrabiał pole.
Trzeba stać. Pojedynczy, bo ja chciałam, żeby pojedynczy. Jedno kółeczko po kolei. Oskar, po kolei. Czy jedziesz na koniu?
Tak.
Na wielkim, na małym wolisz?
Na wielkim.
To jedź.
Jeszcze? Jeszcze nie, ale fajnie będzie, zobaczysz.
Dobra. Chyba jazda koni. Jest!
Daria?
A pani Ela.
No to która z pań jeszcze?
No to idź, Oliwia,
To tylko jedna pani. Chodź do
Jedna była odważna.
Do przodu.
Właściwie to nie wiem, tak pięknie jedziemy. Znajdujemy się w następnym rezerwacie przyrody. Jest to rezerwat Królów. Ponad 22 hektary wchodzi w skład tegoż rezerwatu bardzo duży obszar. W skład jego wchodzą góry, łąki, ale także wchodzą lasy mieszane, wchodzą inne formacje leśne. Tak będziemy skręcali. Tam będzie taka biała droga, która wiedzie do góry. Właśnie tą drogą udamy się. Doszliśmy nie tylko do pięknego parku, ale do końca, który kiedyś
Skały Kamila! Skały wielkie.
Skutecznie w bramce biało-czerwonych Adrian Masternak.
Do końca. Rączki są dalej, kartę zabiera. Nie wstajecie do okay?